Jacek swojego
Góra Marcin 36,15.
Panowie, jak ten możecie zerwać blomby, zerwijcie blomby, żeby to było tą żółtą, tak? Musicie zerwać?
No i tu jedną, tam jeszcze jedną.
No dobra, to zerwijcie tą.
Wszyscy muszą.
Czemu?
Wszystkie blomby.
Tak, to zerwijcie, żeby było na filmiku. Zrywajcie, zerwijcie. Tak, żeby się nie otworzyły kosze, nie? Zawleczka tam jest, dobra.
Ja zawleczkę przyszykuję, jak będą do puszczania.
Mhm. To tutaj masz na boku jeszcze jedną.
Tak, urwij. Tak to.
Trzeba było No i dobrze. I tą też niech pan tutaj zerwie. I cześć. No i pasuje.
Do której będzie każdy hodowca mógł wrzucić sobie swoje nazwisko, czy tam jakiś inny napis, który będzie go rozpoznawał, więc z tych osób wylosujemy po prostu 5 gołąbków na sezon 2020. Oczywiście też będziemy losować dzisiaj laptopa, który jest wśród uczestników wszystkich, bez względu na ilość zgłoszonych gołębi. Rozlosujemy laptopa. A dodatkowo jeszcze, no zaraz chyba się zajmiemy rozdawaniem nagród, jeżeli taka już większa ilość osób się znajdzie, to będziemy rozdawać dyplomy, zaloty treningowe i konkursowe. Dziękuję bardzo na tą chwilę. Dobry. A jeszcze tutaj chciałbym przypomnieć, że mamy tutaj bardzo dobre rzeczy do zjedzenia i do wypicia, więc tutaj tak zwany szwedzki stół jest. Proszę podchodzić, brać ile chce, kto może sobie pozwolić na zjeść więcej, to też nie będzie to nikomu przeszkadzało i nam również. Życzę smacznego i udanego pikniku. Dziękuję bardzo.
W tłumie się. Do czego? Właśnie dopiero pierwsze zdjęcia robię. O, jakie towarzystwo. <laughs> Czemu tak z tyłu siedzisz? Słuchajcie, chodźcie tam zjecie. Jedliście, jest pyszny smalczyk. I co, nie możesz go zjeść? Kotleciki tam są, zaraz ta zupka będzie. Słuchajcie, jest mi tak gorąco, że no. Mamy dwa pierwsze gołąbki.
Nie, wróżą na razie. Proszę, mamy pierwsze gołąbeczki. Pięknie. Cudowne nasze gołąbeczki, one nas nie zawiodą. Nie, nie, nie. Już wiemy, które to są gołąbki. Superasko. Pięknie. No, to fajnie właśnie. I jak panu się podobało, że gołąbeczki przyszły? Fajnie, nie? Duża grupka? Nieźle. Już widzą, tam do telewizora można podejść.
Szymański, Florek, Panas, Maja. Po co mnie nagrywasz, jak palę nigdy?
No przecież to nagrywam na żywo.
Skąd ty? O, jest! Barcelona, Amelia 7 i 6, dwa gołębie. Ja pierniczę. No, dwa razy.
Skąd one przychodzą?
Trzy razy! 6, 7, 8. Amelia. Tak.
Proszę bardzo, następne, ślicznie. Na zdjęcie.
O, panie niosą zupkę gospodarza. Mamy kolejne gołąbki. Adam, przeczytasz, jakie to gołębie? Przeczytasz, jakie to gołębie? Przeczytasz? Fajnie teraz grupkami przyszły. Teraz dwa.
Będzie pierwszy. Nie wiem.
Mhm. Przeczytaj. Gratulujemy. Nie ma. O jest, patrzcie, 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 Jezu.
Chyba jesteśmy.
Nie ma. Tak? Na kamerce?
Jest? Patrzę, taka gołąbka na dachu może. No bo zmęczony. Szuka swojej.
Fundowane 10 nagród pucharowych, oczywiście też są finansowe, ale to już później w kuluarach.
Tam stań. Marta!
A w tym momencie rozdajemy nagrody pucharowe,
Marta! Nie, idź tam.
puchary i proszę o nazwisko.
Szymański Jerzy.
Pierwsze miejsce dzisiejszego lotu finałowego edycji 2021 wg Roztocze Szymański Jerzy.
Jerzy.
Gratulacje, uklaski, jego nie ma, ale on to będzie widział.
Jest to finalista tegorocznej edycji 21.
Jest to finalista właśnie. Drugim gołębiem zameldował się kolegi
Florek Wojcieszak.
Florek Wojcieszak. To jest drugi gołąb finałowy. Gratulacje.
Pana Steam.
Trzeci gołąb lotu finałowego edycji 2021 wg Roztocze
Pana Steam.
Pana Steam.
Co nie ma?
Szkoda, że ich tutaj nie ma, ale bardzo im gratulujemy.
Ale jutro przyjadą. <laughs> Już mówię.
Czwarty gołąb wg Roztocze, edycja 2020 lotu finałowego Maja Hania Team.
Maja Hania. Team.
Może ktoś się orientuje, kto to jest?
Tomek chyba.
Następny, piąty gołąb lotu finałowego edycji 2021 wg Roztocze
Mamy uczestnika Sznaucer Jarosław. I 10.
Sznaucer Jarosław, piąty gołąb. Gratulujemy.
Ale też 10. Też, ale to fajnie, że dwa chyba.
To później będzie. Szósty gołąb lotu finałowego wg Roztocze
Amelia 5. Idź tam.
Amelia Team. Jeżeli ta osoba się tutaj znajduje, a wiem, że jest, bo niedawno tutaj zajechał, także gratulujemy. Gratulujemy jeszcze raz, już dwa puchary tutaj od nas otrzymał.
Tego jeszcze ten gołąb.
Może coś powiesz na temat tego gołębia, bo w zeszłym roku też coś tam ugrałeś.
Ten gołąb, który usiadł jako szósty, jest pełnym rodzeństwem do tego, który wygrał w tamtym roku.
Proszę bardzo, nie ma tutaj jakichś tajemnic, a też gołębie, które lecą, właśnie zdobywają nagrody.
Znaczy wiesz, ale ja jestem gdzieś w innej branży, ja nie jestem budowlany.
Siódmy gołąb wg Roztocze,
Ja wycinam drzewo.
edycja 2021, Team Siatka Lipian.
Nie ma nic w tej branży.
Gratuluję, jest tutaj z nami kolega, odbiera tą nagrodę. Gratuluję Ci, Tomku, żebyś po prostu, Łukasz, przepraszam, żebyś takiej nagrody więcej otrzymywał. Za dzisiejszy lot Ci dziękujemy. Ósmy gołąb lotu finałowego, edycja 2021. Sparow Team. Nieobecny. Dziękujemy i gratulujemy. Dziewiąty gołąb lotu finałowego, edycja 2021 WG Roztocze. Jachorek Zbigniew. Gratulujemy.
A, bo siad biały.
I tutaj mamy 10. gołębia edycji lotu finałowego, edycji 2021. Jak się tutaj okazuje, jest to drugi gołąb w dziesiątce, Sznaucer Jarosław. Gratulujemy, dwa gołębie w dziesiątce. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Gratulujemy temu hodowcy. I zapraszamy po odbiór nagród. Na tą chwilę dziękujemy, życzymy udanej imprezy.